Hej, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu, witam w kolejnym odcinku z gry Tasty Planet. Nie wiem, ile zostało nam odcinków, jeżeli chodzi o Egipt, ale na pewno przyszłe odcinki to będzie Rzym, potem jest jakaś Japonia i chyba kosmos. Tak więc bez zbędnego owijania lecimy z tym Egiptem. O kurde, dobra, tutaj są krówki. I one wszystkie są dla mnie za duże, więc muszę uważać. Bo jak mnie tkną, to będzie bieda. Bo one mi zadają obrażenia. O Jezus, ja wtedy się kurczę. Dobra, pyk, pyk. Jezu, jakie to jest trudne. Jak były takie gry. Froger, Frogger. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Co była taka żabka, co musiała przeskakiwać przez, nie wiem, przez rzeczkę i tak dalej. I jak przeskakiwała przez tą rzeczkę, to musiała też zebrać takie małe żabki. Chyba był Frogger. Boże, jak to jest gra mojego dzieciństwa wręcz. Ja w to grałem, jak byłem mały. Piękne czasy. To się na informatyce w to grało w podstawówce, jak facetka nie patrzyła. Ach, Froger. Kurde, ja nie wiem, kiedy ja będę mógł zjeść te krówki. Na razie mam metr. To jest za mało zdecydowanie. Pyk, tutaj staram się pięknie to wszystko przechwytywać. O, tutaj było sporo luzu. Opa. Jakieś tutaj maski jemy. Sobie patrzę teraz w lewy dolny róg. Żeby nie było, żebym wiedział, co ja jem. A nie tak mówię jakieś farmy. O Jezu, przewróciłem krowę prawie. Jezu, nie, niech one mnie nie... O Jezu, tutaj jest. Czemu ja wcześniej tego nie zauważyłem? Fuck. Jeszcze krówki nie mogę, ale to myślę, że kwestia czasu. Jeszcze chwila, bo już jestem na podobnym poziomie co krówka. Pyk. Może na górze też są takie miejsca, gdzie są... Jest bardzo dużo tego. Zaraz zobaczymy z lewej strony. Aż mi piesek się tutaj niecierpliwi. Co, Sticzek, co? Odejdźcie, krowy! Pyk, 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 pyk. No krowy. Pyk, szybciutko. O, nie ma takiego czegoś. Ale bieda. Straciłem tyle czasu teraz na to. A i tak te krowy są za duże, żebym je zjadł. No niewiarygodne. Nie wiem, nie pyknie to. Na pewno nie będę miał złotego medalu, chyba żadnego nie będę miał. Hał. Hał. Dobra, auć, auć. Nasza bakteria nawet dźwięki wydaje, ona jest już na takim poziomie. Ty, bo to się nie opłaca, jak one mnie pukną, to ja tracę więcej niż ja zjadam. Więc muszę naprawdę być ostrożny. Fuck. Fuck, no niech to szlak trafi.
Głupia krowa. Ty, to jest trudne, ten level jest mega trudny. Jak można go przejść tam w minutkę czy tam w ileś? Ty, bo to się może tak skończyć, że one mnie tyle razy puknęły, że tak powiem, że ja nie zdążę urosnąć. Nie, tak nie może być. Nie zdążę urosnąć, bo już nie będzie jedzenia dla mnie. Może od 1,50 m pozwolą mi siebie jeść. Mam nadzieję. No i dlaczego mnie puknął, jak ja nie dotknąłem tej krowy? Halo, policja, proszę przyjechać na Tasty Planet. No i gówno! Jeszcze raz próbuję. O, tutaj była żyła złota prawdziwa. Nie, no puknęłaś mnie, krowo! Tak nie powinno być. Okej, bo zaraz będę tak duży, że ciężko mnie nie będzie trafić, a ja nadal nie mogę ich jeść. 1,44 m, okej, pyk, pyk, pyk. Pyk. Krówko, idź, idź na spokojnie. No, krowo! Teraz tutaj jest... No nie, 1,50 m, nie mogę nadal ich zjadać. Fucking maken. Nie wiem, jak duży mam być, o, żeby to wszystko zrobić. Krowy! Dobra, Eldo, na wolno już teraz nic mnie nie powstrzyma. Watusi. Watusi. Co to jest Watusi? Może jakaś odmiana krowy z Egiptu. Nie znam się. Zarobiony jestem. O, mo. Jestem ogromny, patrzcie, na cały ekran prawie. I koniec. Nic, nie dostałem nawet medalu, no nic dziwnego, ten level był po prostu zrąbany. Horse jest. O Boże, tutaj małe, małe kucyczki jem. Fuck, jestem naprawdę chory. Teraz wszyscy dają łapki w dół, bo zjadam kucyczki. Ale jak mogłem się skurczyć od zjedzenia takiej ilości krów? Nie wiedziałem, może ta bakteria to gdzieś wydala. Dobra, zjem kamień. Teraz dalej będę się zadowalał kucyczkami. Mniam, mniam, mniam. Jeden za drugim. I zaraz wasze mamusie będę jadł. No i elo, teraz już to się dzieje. Już mi się nie opłaca tych kucyczków zjadać. Mamusie. Mamusie. Dobra, jedna mamusia już tutaj. W sumie już kilka zjadłem. No ale nieważne. Następna mamusia. O, co uciekasz, mamusiu? No, Eldo. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Zaraz zjemy cały Egipt. Już nic nam tutaj nie pozostanie. Ale są małe już te konie. Ja mam 2 metry już. 2 metry. Pyk. Pyk, pyk, pyk. No i pięknie. Tutaj jakaś żyła złota, a raczej żyła koni się trafiła. Więc trochę się nawpierdzielałem, powiem szczerze. 3 metry. Ale nadal tych krzaków nie ma. O Jezu, ile tutaj tych koników jest. La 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 la. La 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 La, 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 la. Nie no, może nie będę śpiewał, bo wyświetlenia spadną. Wszystko spadnie. Dobra, 3,40. Co jeszcze? Mogę jeść te krzaki już? Nie, chyba nie. Ale polecę tam w lewą stronę. O, mogę już krzaczek. Pyk. 4,5 metra. Największa bakteria wśród Egipcjan. Nie no, bo przecież jadłem takie piramidy, więc to raczej nie. Dobra, to już mogę zjeść. Pyk. Udało się. Mamy brąz. No dobra. Brąz też jest w porządku. Hippo Island. Teraz będziemy jeść hipopotamki małe. O nie. Ty gonią mnie. Dobra. Cześć hipcie. Wszedłem was zjeść. Jezu, jakie dźwięki wydaje. Nawet jak jest dzieciaczkiem. Zostaw mnie, mamo hipopotamie. Yummy jeszcze, jak bakteryjko. Muszę ci dać jakieś imię, no bo to jest już czwarty odcinek bodajże, a ty wciąż nie masz imienia. Wojtek to Pogoman. Andrzej to nie wiem kto. No ty się będziesz nazywał... Może to będzie bakteria kobieta. Dobra. Damy jej na imię, bo to będzie Lasia. Andrzejlika. No, Angelika. Angelika, dobra. Angelika. Gdzie są jakieś hipopotamy do zjedzenia? Tutaj są jakieś malutkie. Bo ja już mamusię muszę jeść zaraz. O, no i dobra, ello. Mamusie, uważajcie, bo Angelika leci was wpierdzielić. Pyk, jeden hipopotam za drugim. Nie pozostawiam żadnych ochłapów. A mój pies szczeka jak poparzony. Nic nie mogę z tym niestety zrobić. One próbują uciec do morza albo do jakiegoś jeziora. Nie pozwolę wam na to, hipopotamy. Pyk, pyk, pyk. Zjadam teraz nawet krzaki. One dają dużo więcej. Oj, na to jestem za mały jeszcze. Jestem za młody, żeby jeść te krzaki. Żeby je palić w ogóle. Ha! Śmieszne żarty, Mateusz. Jesteś taki przezabawny. Boki zrywać. Dobra, 9 mam metrów. 9,30. 9,70. Hipopotamy, no! Przez was nie dostanę złotego medalu. God damn it. Opa. Ale srebro było pewnie blisko. Zobaczmy, ile to było na złoto. 9,38. Nie, raczej bym nie miał. Tak czy tak. Raczej bym nie miał. Okej. Always a bigger fish. Tu będziemy pod wodą? Nie. Od szczurków myszek zaczynamy? Nie, to jest szczur. Rat to szczur. O, kot. Znów sobie nabijemy trochę achievementów związanych z kotami. To mi jest chyba zjedz 5000 kotów. Boże. Ja w życiu tyle kotów nie zjadłem. Nawet Chińczycy tyle nie zjedli kotów. Ale atak zmasowany tutaj się na mnie jakiś rozpoczął. No, to mój śmietniku nie ma. Nie dla psa kiełbasa, nie dla kota szczur. Też można tak zmienić te przysłowie. Pyk.
Dobra, Boże, chodźcie tu szczurki, zaraz będę zjadał koty, nie martwcie się. Wybiję was troszeczkę, ale... A, zjadłem. Nie, czy... Dobra, pyk, pyk, pyk. Zostaw mnie, gówniaku! Gonią mnie jak powalone. Dobra, tutaj, no. No nie zjadajcie mi tych szczurków. Dobra, dobra. Zaraz, zaraz się zajmę wami. Nie wiem, ile potrzebuję. 21 mam. 22. To prawie... Nie wiem, może... Chodź. Ale uniknąłem. Dodge jak... Nie wiem kto. Jak Dodgers. Co? Była w sumie taka bajka, tak, Dodgers. I on latał w kosmosie. Tam był Kaczor Daffy. I był też świniak Porky. Co to? Lis jest kojot? Co za gówno. Nie przypomina nic, co jest... Co żyje. Spokojnie, teraz się zajmuję kociakami. Zaraz zajmę się wami, liski, chytruski. Ale to raczej jest kojot. No bo to jest Egipt, to pustynia, a tam są raczej kojoty. Zgadzacie się ze mną? O Jezu, bo mi słuchawka wypada. Pyk. Dobra. Nie wiem, ile potrzebuję, żeby zjadać je. O, no i... Nie, to jest szakal nawet. O kurde. A powiedziałem, że to kojot. No dobra, no jak zwykle. Teraz przynajmniej się poprawiłem w porę. Om nom nom nom. Chodź tu, szakalu. Szakal mi się kojarzy z tym... Z Gothica. W Gothicu był szakal. I on miał taką kuszę. W Gothicu 1 oczywiście. On miał kuszę. Ja zawsze go zabijałem, żeby zabrać mu kuszę szakala. Coś takiego chyba miało miejsce, prawda? Czy sobie teraz wymyślam rzeczy? Mam nadzieję, że nie. Chyba coś takiego było, na pewno było. Szakale tutaj raz, one by one, pyk, pyk, pyk. La, la, ta muzyka jest naprawdę jakbym jechał windą, no. Mi się kojarzy. Okej, to zjem. Oj, ouch. Szakale trochę pozjadam, ten aligator też próbuję. Ale to jednak... O Jezu, no i puknął mnie. Gdzie tu jest jeszcze taki jeden pomnik, żebym mógł zjeść? No chodź, krokodylko, już. Pozdro 600. Zjadam krokodyle. Pyk, pyk. Liczę na jakiś srebrny medal. Za zasługi. Pam, pam, pam. No nie wiem, ile potrzebuję, 3 metry i to jest wciąż za mało. Pyk. 3,30, może 3,50. Okej. To jeszcze troszkę. O, teraz powinno być git. I srebro znowu. Nie no, zajebioza, Mati. Ty to mkniesz jak burza. Naprawdę.
Edible Egypt. Więc możliwe, że to... Tak, zdaje mi się, że to już jest ostatni poziom w Egipcie. Zaczyna się od bycia najmniejszym na świecie, czyli 1,3 cm. A potem ja rosnę i zjadam Egipt. Cały Egipt. Tak jak to było z wulkanem. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Kolczyki tutaj jakieś. O, i skarabeusze tutaj. Jem. Pyszne są, pyszne są, pożywne. Dużo białka mają. I tak dalej. Dobra. Jam, niam, niam. Boom. Co tu jeszcze jest? O, larwa jakaś. Kiedy będę mógł jeść te... No. O, mogę już kolczyki jeść. Zajebioza. W ogóle to nie przypomina kolczyków za nic w świecie. Nie wiem, no mi nie przypomina kolczyków. Pyk. Już mogę się rzucać na te szarańcze chyba. Jestem chyba w sarkofagu w ogóle, czy gdzie? Obok mumii jestem na pewno. Chodź tutaj. Chodź tu, okej. Tutaj baterii nie będzie tak jak to było w tych pierwszych levelach. <laughs> Ile ja mam już? 5 centymetrów. Rośniemy w siłę. Rośniemy i to jak? Aż słuchawka mi wypada znowu. Nie wiem, to jest... Co to jest? Nie, to nie jest robaczek żaden. Oj, ominąłem, ale dałem ciała. Pyk. Mumia. O nie, no i spadła mi ta słuchawka. Kurde, tyle walczyłem z nią, żeby nie spadła. A tu jednak przegrałem tę walkę. Zaraz to poprawię. Yummy. Okej, już zjadłem duże, duże rzeczy. To pyk. Tych jeszcze nie mogę kuleczek. O, już mogę. Jeszcze zjem te rzeczy. I mniom, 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 mniom. Mniom, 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 mniom. Taką długaśną rzecz zjadłem właśnie. Kurcze pieczone. Dobra. Mniom, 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 mniom. Okej. Okej, jestem już wystarczająco duży. Będę zaraz zjadał ludzi. Gonią mnie z patykami. Co ty, śmieciu, myślisz sobie, że ja się dam? O, walnął mnie faktycznie. Muszę poprawić. Dobra, zmiana. Na lewą rękę. Pyk. Pyk. Yummy. I słuchawka w uchu. Po raz kolejny. Uhu. Dobra. Ciśniemy. Koty już można? Dobra, możemy koty zjadać. Więc impreza dopiero tak na dobrą sprawę się zaczyna. Miau. 50 centymetrów. No ja bym na miejscu ludzi już uciekał. Jak oni śmiesznie drą tego papulca. Dobra, dobra. Pyk. No nic, tutaj nic nie zostaje, kurde. Jeszcze zaraz zjem tę wielką statuę kota, bo mi przypomina kota. Okej. Chodźcie ludzie. O nie, to jest ten level. Jeżeli tutaj to będzie wyglądało podobnie co wtedy, to zajmie mi to 10 minut.
Ja nie jestem dobry w jedzeniu miast. Dobra, mam. To się chyba nie opłacało, bo tutaj już teraz nie ma ludzi. Jak w tą stronę idę. Nie, powinno się być w tę stronę. W tę stronę, nie w tą stronę. Soreczki, my bad. Dobra, pyk, tutaj parę koników zjem. Oj, uderzył mnie. Tych wszystkich ludzi tutaj zjemy. Bo na krówki jeszcze jesteśmy za mali. Nie wiem, ile potrzeba. 1,50 m coś chyba na krowy. O, to już mogę. To mi powinno dać sporo. Dokładnie. Raz, dwa, trzy. I nie mogę sprawdzić, bo mi chód zasłania jak szyna. Dobra, krowy już można, ciśniemy. No w sensie nie mogę sprawdzić, ile mi zostało czasu. Ile już czasu ja tutaj z nimi śmigam. Pyk, dobra. Om nom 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 nom. Dobra, tutaj om nom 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 nom. I hipopotamki, proszę. Ale się napierdzielałem teraz. Konkretnie. Ale wciąż za mały na te domki. Dobra, zjem te wszystkie krówki. Ile mi taka jedna krówka daje? No nic, 10 centymetrów około. Może jak zjem te wszystkie krówki i te krzaczki tutaj, to będzie dobrze. Trzeba trafić na wszystkie krowy, dobra. Nie, jeszcze nie mogę tego. Dobra, tutaj są dwie krowy, jakieś koniki. Om nom nom, wszystkie krowy, naprawdę już nie będzie z czego robić kebabów. Nie. Kurczak albo baranina. Fuck. Chociaż czasem zdarza się też taka wieprzowinka w kebabie chyba. Nie wiem, jak byłem w Poznaniu, to takiego dostałem. Takie mam wrażenie, no mogę się mylić. Okej, wszystkie krowy już tutaj zjedzone. A ja nie mam jak się tam dostać. Jestem za mały na miasto, zdecydowanie tak. Okej, te rzeczy powinny mnie tutaj teraz sprawić, że urosnę i będę w stanie to zjeść. Proszę. Nie! Straciłem tylko czas. Okej, dobra, nevermind, nic nie straciłem. Właśnie rozpoczynamy rzeź. Jemy wszystko na swojej drodze. Nie pozostawimy nic. Jesteśmy w Egipcie. I tutaj nie uratujemy już dinozaurów. Tutaj zniszczymy cywilizację. I cofniemy się znowu w czasie. Mniam, mniam, mniam. Teraz troszkę takie ładniejsze miastka. Mniam, mniam, mniam. Kurde, jeszcze urośliśmy. Tego jeszcze nie grali. Tego nie grali. Już jakąś piramidę, jakieś tutaj kurde miasta. Ja cię kręcę. Te kamienie, nie opłaca mi się ich jeść. Myślę, że powinienem najpierw przetrząsnąć całe te miasto. Pyk i teraz może się zająć tymi kamyczkami. O, proszę. Rośnij duży, okrąglutki, 200 metrów. Niemożliwe, żeby to był koniec, prawda?
Mniam, mniam, mniam. I co, to jest ta piramida niby? Fuck, niemożliwe. Niemożliwe, że to byłby już koniec. Ja się dopiero rozkręcam. 269 metrów. Już? Okej, no dobra, jak to już, to już. Brąz. 6 minut mi to zajęło? Impossible, ale patrzcie, dwa achievementy nowe odblokowane. Czyli tak, Egipt został zakończony. Wszystko już prawie zostało zakończone. No w sumie prawie. Jeszcze zostały takie 3 te. Przeszliśmy połowę gry mniej więcej. Więc ja się z wami żegnam, ludzie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuki w górę. Komentujcie, subskrybujcie mój kanał i trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Strzała.